Z Albertem spotykamy się w przerwie meczu Elefanty yy, Orły Mirosława K, w którym Elefanty miażdżą rywali pięćdziesiąt osiem dwadzieścia osiem. Na początek kilka ciepłych słów. Alberto, świetny mecz, kilka trafionych trójek, siedemnaście punktów. Jakiś komentarz?
No siedzi po prostu, fajnie. Chłopaki trafiają wszystko. Strefa no też fajna. Więc pasuje wszystko.
Łączysz obowiązki zawodnika Basket Hills yy, oraz zawodnika Elefantów. Powiedz mi, starcza się na to wszystko sił?
Starczy, starczy. Czasu mam dużo, siły też.
Przed tobą matura.
Matura. Będzie zdana, nie?
Okej,
Trzymać kciuki.
okay, trzymamy kciuki. E, powiedz mi, kto wygra pierwszą ligę?
No tak, to może być albo sezon samobrony, albo Clippersów. No rok temu to był też Clippersów, no ale zobaczymy.
Samobrony mówisz, tak?
Samobrona. Olo i gadżet to roz...
Okej. I powiedz mi, macie już za sobą mecze z, ze wszystkimi z, zespołami z dołu tabeli. Powiedz mi, kto twoim zdaniem spadnie z pierwszej ligi?
Jak to kto, no. Nie wiem, wszystkie fajne składy. Ale myślę, że Monolit.
Myślę, że Monolit. Dziękuję ci, powodzenia w dalszej części meczu.
Nie, dziękuję, na razie.